Pośród wirującego napięcia te dwa proste słowa, wynocha, rozległy się w powietrzu, wprawiając mnie w osłupienie. Źródłem tego polecenia był nikt inny jak żona mojego najstarszego syna. W mojej głowie rozbrzmiewały echa podobnego wydalenia, z którym miałem do czynienia wiele lat temu, gdy opuszczałem dom moich rodziców. Nagły przypływ gniewu wezbrał we mnie na myśl o wypędzeniu z kolejnego domu. Z determinacją oświadczyłam, że w takim razie odejdę, a mój głos drżał z oburzenia i smutku. Z determinacją zacząłem zbierać swoje rzeczy, po cichu przysięgając, że będzie to ostatnia kropla w długim szeregu krzywd. Przysięgłam sobie, że nigdy nie wybaczę żonie mojego najstarszego syna tej zniewagi. Kiedy pakowałem swoje rzeczy, dotarło do mnie, że nadszedł czas, aby wprowadzić mój plan w życie. Jessica, moja synowa, popchnęła mnie do tego punktu i nie mogłem pozwolić, by jej zachowanie pozostało bez odpowiedzi. Ale zanim zagłębię się w teraźniejszość, pozwól mi się przedstawić. Jestem Sandra Clark, w tym roku kończę 61 lat. Chociaż technicznie jestem na emeryturze, uważam się za szczęściarę, że wciąż jestem zaangażowana w pracę, choć nie w tradycyjnym sensie. Obecnie pracuję głównie w zaciszu własnego domu, od czasu do czasu wpadając do biura na spotkania. Współczesny krajobraz pracy ewoluował, a praca zdalna jest obecnie normą. Mój najstarszy syn ma jednak błędne wyobrażenia na temat mojego obecnego życia. W jego oczach już nie pracuję, a jedynie mieszkam w jego domu. Zostałam wdową po 40 i przez większość czasu prowadziłam bezpieczne finansowo życie. Wypłata ubezpieczenia po moim zmarłym mężu pozostaje w dużej mierze nietknięta, zapewniając, że moje schyłkowe lata będą wolne od zmartwień finansowych. Choć może się wydawać, że prowadzę beztroskie życie, mam swoje obawy. Głównym z nich jest żona mojego najstarszego syna, Jessica. Ma ona silną wolę i często znajduje się w konflikcie ze mną. Nie dzieje się to od niedawna. Zaczęło się, gdy po raz pierwszy przyszła ogłosić ich zbliżające się małżeństwo. Nie mogę zapomnieć zuchwałego aktu pojawienia się w dresie, jakby to była najbardziej naturalna rzecz na świecie. Twierdziła, że chciała, abym zobaczył ją bez udawania, ale nie mogłem się powstrzymać od postrzegania tego jako naruszenia zdrowego rozsądku i przyzwoitości, delikatnie mówiąc. Jej zachowanie często graniczyło z absurdem, a niezachwiana pewność siebie i wyartykułowane argumenty tylko komplikowały sprawę. Często zastanawiałem się, dlaczego mój najstarszy syn wybrał ją na swoją partnerkę życiową, a później dowiedziałem się, że to Jessica zwróciła się do niego. Pomimo jej dziwactw, nie można było zaprzeczyć jej urodzie i wydawało się, że mój nieco chroniony syn był nią całkowicie zauroczony.
Nawet po ślubie zachowanie Jesiki pozostało konsekwentne. Nie była osobą, która popełnia błędy, ale wydawała się też nie rozumieć norm społecznych. Choć bardzo chciałem sprzeciwić się ich małżeństwu, powstrzymałem się, wierząc, że tego właśnie pragnął mój syn. Niestety, konsekwencje mojej decyzji manifestowały się na moich oczach. Co zaskakujące, mój syn był nieugięty, byśmy wszyscy zamieszkali razem w naszym rodzinnym domu po ślubie. Początkowo spodziewałem się, że Jessica sprzeciwi się temu układowi, ale ku mojemu zaskoczeniu, była za. Nie trzeba było długo czekać, by powody jej preferencji stały się jasne. Po tym, jak zaczęliśmy mieszkać razem, Jessica zdawała się całkowicie porzucić swoje obowiązki, jeśli chodzi o prace domowe, pozostawiając mi cały ciężar. Od sprzątania po pranie i przygotowywanie posiłków, powierzyła mi wszystkie te zadania. Jeszcze bardziej zaskoczyło mnie to, że była pełnoetatową gospodynią domową, która dobrowolnie zrezygnowała z pracy w czasie naszego małżeństwa. Chociaż nie musiałem codziennie dojeżdżać do pracy, nadal miałem pracę zdalną, która wymagała znacznej części mojego czasu, pozostawiając mi jeszcze mniej wolnego czasu niż jej. Gdy pilnie stałem przed ekranem komputera, aby wypełnić swoje obowiązki zawodowe, Jessica często rzucała lekceważące komentarze, insynuując, że tylko się bawię. Na początku zbywałem jej uwagi śmiechem, uznając, że angażowanie się w kłótnie za każdym razem jest zbyt kłopotliwe. Z czasem jednak ciągłe podważanie mojej wartości stawało się coraz bardziej irytujące. Pewnego dnia, nie mogąc dłużej znieść braku równowagi w naszych obowiązkach domowych, postanowiłem zwrócić się do Jesiki z prostą prośbą. Zwróciłem się do Jesiki z prostą prośbą, pytając, czy mogłaby pomóc w sprzątaniu, biorąc pod uwagę dużą ilość wolnego czasu, jaki miała. W tym momencie była bezczynnie pochłonięta dramatem telewizyjnym, a jej reakcja była daleka od pozytywnej. Z wyrazem głębokiego obrzydzenia westchnęła dramatycznie i odparła. Nie angażuję się w prace domowe ze względu na ciebie, kochanie. Dlaczego nie możesz tego zrozumieć? To przygnębiające, że potrafisz docenić moją troskliwość. W dość osobliwy sposób uzasadniła swoją odmowę udziału w pracach domowych, twierdząc, że pozbawiłoby mnie to mojej jedynej pracy. Według niej doprowadziłoby to do siedzącego trybu życia, co jej zdaniem byłoby niezdrowe. Ponadto wyraziła obawy dotyczące potencjalnego rozwoju demencji z powodu braku stymulacji umysłowej. Innymi słowy, Jessica uważała, że pozwolenie mi na wykonywanie wszystkich prac domowych leży w moim najlepszym interesie. Jej rozumowanie graniczyło z absurdem i nie mogłem powstrzymać się od kręcenia głową z niedowierzaniem. Próbując rozjaśnić sytuację, przypomniałam jej, że zdecydowałyśmy się zamieszkać razem, abyś mogła upewnić się, że się nie obijam.
Jej odpowiedź, wygłoszona z półuśmiechem, sprawiła, że zaniemówiłem. W tym momencie zacząłem głęboko żałować naszej decyzji o wspólnym zamieszkaniu. Każdy dzień wydawał mi się męką, gdy pod czujnym okiem Jesiki trudziłem się nad obowiązkami domowymi. Sfrustrowany i czując, że jestem w punkcie krytycznym, postanowiłem zwierzyć się mojemu najstarszemu synowi. Moim zamiarem nie było narzekanie na Jesicę, ale znalezienie rozwiązania mojej trudnej sytuacji. Wyjaśniłem mu trudności związane z mieszkaniem w naszym obecnym domu, który był stary i pełen różnic poziomów. Mój wiek i kondycja fizyczna zebrały żniwo, w wyniku czego w poprzednim roku doznałem urazu kręgosłupa. Wyzwania te sprawiały, że codzienne życie stawało się dla mnie coraz bardziej uciążliwe. Po naszej rozmowie podjąłem decyzję o przeprowadzce do mieszkania. Czułem się tak, jakby Jessica zmusiła mnie do tego wyboru, choć nie żałowałem, że się wyprowadziłem. Nowe mieszkanie było wynajmowane i choć początkowo sądziłem, że może być zbyt przestronne, bym mógł mieszkać w nim sam, zadbałem o to, by było w nim wystarczająco dużo miejsca dla moich wnuków. Zleciłem nawet dostosowanie wnętrza do mojego gustu i w końcu mój osobisty zamek został ukończony. Jednak moja radość trwała krótko, gdy Jessica zaczęła przychodzić do nowego mieszkania każdego dnia. Zostając do późnych godzin wieczornych. Rzuciła się na kanapę w salonie, rozglądając się i komentując: nowe mieszkanie jest naprawdę ładne, prawda mamo? Może być za duże tylko dla ciebie. Dlaczego nie wrócisz do starego domu i nie zajmiesz się domowymi obowiązkami, to dla twojego zdrowia i długowieczności. Zachowanie Jesiki stało się niewiarygodnie frustrujące. Nalegała, bym wróciła do naszego starego domu i zajęła się obowiązkami w ciągu dnia, a jej egocentryzm mógł przyprawić każdego o zawrót głowy. Wyprowadziłem się już z tamtego domu i nadszedł czas, by to ona przejęła rolę żony i zajęła się obowiązkami domowymi. W końcu to ja zajmowałem się wszystkimi obowiązkami domowymi w moim nowym miejscu, a moje coroczne badania kontrolne zawsze dawały dobre wyniki. Jessica naprawdę nie miała się czym martwić. Kiedy jednak skonfrontowałem to z Jesicą, po prostu odwróciła głowę, jakby udając, że nie słyszy moich słów. To była jej zwykła strategia ignorowania wszystkiego, co było dla niej niewygodne. Jednak nawet po tej konfrontacji Jessica nadal regularnie odwiedzała moje mieszkanie. Któregoś dnia od niechcenia wspomniała, że powrót do starego domu był zbyt kłopotliwy i ostatecznie została na noc. Dom moich rodziców i moje mieszkanie znajdowały się w dogodnej odległości zaledwie 15 minut spacerem od siebie, a to mój najstarszy syn zasugerował, żebym zamieszkała w pobliżu domu rodziców. Martwił się o mnie i uważał, że lepiej będzie dla mnie być bliżej nich.
Choć jego troska mnie wzruszyła, było mi też trochę smutno, że muszę opuścić dom, w którym spędziłam tyle lat. Pewnego dnia, kiedy byłem na rzadkim wyjeździe służbowym i wróciłem wieczorem, czekała mnie niespodzianka. Ku mojemu niedowierzaniu Jessica wpuściła się do mojego mieszkania za pomocą zapasowego klucza, który dałem mojemu synowi, nie mówiąc mi o tym. Przywitam się z powrotem, powiedziała, leżąc na podłodze przed telewizorem, nawet nie zadając sobie trudu, by wstać. Byłem zaskoczony i czułem się nieswojo, wiedząc, że była w moim mieszkaniu, kiedy mnie nie było. Powiedziałem jej z całą pewnością, Jessica, że zapasowy klucz jest przeznaczony do użycia w nagłych wypadkach, a nie do wpuszczania siebie, gdy nie ma mnie w domu. To był pierwszy raz, kiedy stanowczo się do niej odezwałem. Wydawała się zaskoczona, bo zwykle szybko zapominałem o złości, ale tym razem nie odpuściłem. Jej odpowiedź nie była przyjemna. Naprawdę jesteś skąpą teściową, krzyknęła na mnie. Nie mogę tego znieść. I nie znoszę niczego w tobie, nawet tego mieszkania. Jesteśmy rodziną, więc powinnaś odejść. Próbowała wyprowadzić mnie przez frontowe drzwi. Stało się jasne, że Jessica nie mogła znieść myśli o tym, że mieszkam w tym mieszkaniu. Była zdenerwowana, że jej rodzina mieszkała w starym domu, który zajmował to miejsce. Według niej to niesprawiedliwe, że czynsz za to mieszkanie płacił mój syn James. Uważała, że nie byłoby dziwne, gdybyśmy jako rodzina tu mieszkali. Jej zdaniem była to kwestia życia w granicach naszych możliwości. Perspektywa Jessiki pomogła mi zrozumieć, dlaczego ciągle pojawiała się w moim mieszkaniu. Uważała, że to mieszkanie powinno być miejscem do życia dla jej rodziny i nie wahała się wyrazić swojego niezadowolenia. W końcu postanowiłem zgodzić się z jej żądaniami. W porządku, wyjdę. Odparłem, patrząc jej w oczy. Obiecałem przenieść swoje rzeczy w ciągu 3 dni. Jessica, wciąż sceptyczna, zażądała, abym zadzwonił do firmy przeprowadzkowej tuż przed nią. Nie traciłem ani chwili i natychmiast zadzwoniłem do firmy przeprowadzkowej z mojego smartfona, umawiając ich na przyjazd za 2 dni. Gdy Jessica wyszła zadowolona z rozwiązania, obserwowałam jej oddalającą się sylwetkę i zaczęłam formułować plan na moje nowe życie w mieszkaniu dla seniorów. Nadszedł czas na nowy początek i spokojne środowisko życia. Po długich rozmyślaniach podjąłem decyzję o rozpoczęciu dwutygodniowej próby znaczącej zmiany w moim życiu. Wiązało się to z dość niepokojącym zadaniem przekazania Jessice zarówno kluczy do mojego ukochanego mieszkania, jak i towarzyszących mu dokumentów najmu. Wszystko w nadziei na zainicjowanie zmiany umowy za pośrednictwem naszego zaufanego agenta nieruchomości, który ostatecznie przekazałby naszą prośbę właścicielowi. Na szczęście moja Historia z wynajmującym obejmowała wiele lat, a ta długotrwała relacja okazała się latarnią elastyczności i zrozumienia, na którą liczyłem w tym burzliwym okresie. Ich gotowość do dostosowania się do naszych żądanych zmian w tak przyjazny sposób była dla mnie co najmniej ogromną ulgą. Jednak mój najstarszy syn, którego emocje sięgały zenitu, a cierpliwość malała, nie był tak zadowolony z takiego obrotu sprawy. W rzeczywistości był wściekły na Jesicę za to, co postrzegał jako wyrzucenie mnie z naszego ukochanego mieszkania. Napięcie w ich związku osiągnęło punkt, w którym poważnie rozważał rozwód. Co dziwne, Jessica wydawała się być niewzruszona jego wewnętrznym zamieszaniem, wykazując zaskakujący poziom obojętności. Wręcz przeciwnie, wydawało się, że zaakceptowała ideę samotnego życia w naszym mieszkaniu i odważnie zadeklarowała, że chce, abyśmy mieszkali osobno. Nie mogłem wyjść z podziwu dla jej zuchwałości w obliczu tak złożonej i emocjonalnej sytuacji. Jessica nie wiedziała jednak, że za zaledwie 5 dni stanie twarzą w twarz z prawdą, która zmieni wszystko. Gdy kontynuowałem pracę zdalną, mój telefon zaczął nieustannie dzwonić. Identyfikator dzwoniącego wyświetlał imię Jesiki, a ja z niecierpliwością czekałem na ten moment. Miałem przygotowany dyktafon, by udokumentować zbliżającą się rozmowę. Spokojnie nacisnęłam przycisk nagrywania i odebrałam połączenie. Przepraszam, mamo, rozległ się głos Jesiki. O co chodzi z czynszem za to mieszkanie? Dlaczego muszę go płacić? To nie w porządku. Słowa Jesiki wywołały nieustanną tyradę i było oczywiste, że była całkowicie zdenerwowana. Postanowiłem zachować spokój i odpowiedzieć celowo. Jessico, czy to nie ty jesteś obecnym dzierżawcą? To słuszne, że powinnaś płacić. Czy jest jakiś problem? Mój ton był wykalkulowany i miał na celu sprowokować i jeszcze bardziej zirytować Jesicę. Ale czy James nie płacił tu czynszu? Nawet się jeszcze nie rozwiedliśmy, więc czy James nie powinien płacić? Odparła. W tym momencie stało się jasne, że Jessica desperacko próbuje zrzucić odpowiedzialność finansową na barki mojego najstarszego syna. W rzeczywistości nigdy nie zdarzyło się, by mój syn dokładał się do czynszu. W rzeczywistości przez cały czas dyskretnie zapewniałem mu wsparcie finansowe. Nawet po przejściu na emeryturę nadal pracowałem jako konsultant dla tej samej firmy i zarabiałem pokaźną pensję. Dodatkowo podjąłem się ról doradczych w branży, oferując swoją wiedzę i zarabiając przyzwoity dochód w oparciu o moją ugruntowaną reputację. Można śmiało powiedzieć, Że moje zarobki znacznie przewyższały zarobki mojego najstarszego syna. Chociaż utrzymywałem moje wsparcie finansowe w dobrze strzeżonej tajemnicy, nadszedł czas, aby prawda wyszła na jaw. Więc, Jessica, to nieporozumienie z twojej strony. Wyjaśniłem spokojnie. Objawienie to sprawiło, że Jessica była w szoku, a jej wielkie plany niezależnego życia w naszym nowym mieszkaniu rozpadły się na jej oczach. Zdołała wypowiedzieć jeszcze kilka słów, po czym nagle zakończyła połączenie. Natychmiast skontaktowałem się z moim najstarszym synem i pozwoliłem mu odsłuchać nagraną rozmowę. Jego wyczerpanie spłatą narastających długów Jesiki było namacalne i rozumiałem ciężar, jaki dźwigał. Dla mnie, jako rodzica, wyciągnięcie pomocnej dłoni było czymś naturalnym. Nawet jeśli inni uważali mnie za zbyt pobłażliwego. Mój syn odpowiedział cicho, rozwiodę się z nią. Ja też jestem zmęczony. Wraz z tym przyznaniem, nasza podróż w kierunku rozwiązania tego trudnego rozdziału w naszym życiu rozpoczęła się na dobre, napędzana nowo odkrytym poczuciem determinacji i jedności. Usiadłem z moim synem, dzieląc się moim skomplikowanym planem i dostarczając mu zestaw szczegółowych instrukcji. Kluczowe było, aby postępował zgodnie z tymi krokami co do Jyoti, a ja potrzebowałem, aby zrozumiał powagę sytuacji. Moją pierwszą prośbą było wzięcie przez niego urlopu w pracy, trwającego około 3 dni, począwszy od dzisiaj. Byłaby to początkowa faza naszej starannie zaaranżowanej strategii. Ściszonym tonem i surowym spojrzeniem poleciłem mu wykonać najważniejszy aspekt planu, dyskretne usunięcie jego niezbędnych rzeczy z domu. Konieczne było, aby zrobił to bez ostrzeżenia Jesiki, jego byłej żony, o naszych zamiarach. Podkreśliłem znaczenie utrzymania tej operacji pod radarem, upewniając się, że żadne duże ciężarówki lub podejrzane działania nie przyciągną jej uwagi, potencjalnie powodując komplikacje. Moje instrukcje obejmowały również konkretny harmonogram. Poradziłem synowi, aby stopniowo przenosił swój dobytek pod osłoną nocy. Miejsce docelowe dla tych kluczowych przedmiotów zostało starannie wybrane. Dom jednorodzinny ukryty przed wiedzą Jesiki. Dokładnie przeszukałem okolice, aby znaleźć to dyskretne miejsce, które miało służyć jako jego ostatnie mieszkanie. Nasz plan miał być realizowany dyskretnie, w tajemnicy, z każdym krokiem wykonywanym skrupulatnie, aby zminimalizować wszelkie potencjalne czkawki lub zakłócenia. 3 dni później mieliśmy przetestować naszą strategię. Wtedy, zgodnie z przewidywaniami, telefon zadzwonił ponownie, a identyfikator dzwoniącego wyświetlił imię Jesiki. Tym razem jej głos był jeszcze bardziej naglący i wzburzony. Co ciekawe, przywitałem się z nią, zachowując celowo zrelaksowany i opanowany ton. Ale było jasne, że Jessica była na skraju paniki. Jej niepokój był namacalny, a słowa padały w pośpiechu.
Mamo, nasz dom jest wystawiony na sprzedaż i otrzymałam telefon od rodziców. Poinformowali mnie, że moje rzeczy dotarły do ich domu. Co to oznacza? Okazało się, że mój najstarszy syn dokładnie wykonał moje instrukcje. Przeniósł rzeczy Jesiki do domu jej rodziców i wystawił dom, który kiedyś dzielili, na sprzedaż, pozostawiając go pustym. Właściciel natychmiast postawił ultimatum, stwierdzając, że jeśli czynsz pozostanie niezapłacony, Jessica będzie musiała opuścić lokal. Sytuacja szybko się zaostrzyła, a Jessica była teraz w stanie bliskim histerii. Z poczuciem ostateczności w głosie odpowiedziałem: Jessica, jest kilka rzeczy, które chcę poprawić. Nadszedł czas, aby zająć się całą stłumioną frustracją i żalami, które nagromadziły się z biegiem czasu. Po pierwsze, nie jestem już twoją teściową, oświadczyłam stanowczo. Wczoraj James złożył pozew o rozwód. Podpisałaś papiery, prawda? Rozwód miał nastąpić już dawno, głównie z powodu nawyku Jesiki do używania rozwodu jako broni do manipulowania moim najstarszym synem. Wyjaśniłem, że mój syn podpisał papiery rozwodowe i oficjalnie złożył je w urzędzie miasta. Był to odważny krok, biorąc pod uwagę jego głęboką miłość do Jesiki, kiedy się pobrali. Jednak zdał sobie sprawę, że jej ciągłe grożenie rozwodem było niezdrowym wzorcem, który nie pozostawił mu żadnej alternatywy. Dokumenty rozwodowe zostały formalnie zaakceptowane. Dodałem, podkreślając nieodwołalny charakter sytuacji. Zawsze mówiłaś Jamesowi, że możecie się rozwieść w każdej chwili. Nie jesteś zadowolony, że sprawy potoczyły się po twojej myśli? Mój głos był spokojny, ale napięcie wisiało w powietrzu. Po drugiej stronie linii Jessica zdawała się wstrzymywać oddech, szukając słów odpowiedzi. Frustracja musiała płynąć w jej żyłach, ponieważ nie była w stanie wyartykułować riposty. Co więcej, nie mogłem powstrzymać się od wyrażenia szczerej troski o jej perspektywy po rozwodzie. Wskazałem na praktyczne wyzwania, przed którymi stanie, w tym jej sytuację finansową i koszty związane z przeprowadzką. Jak w ogóle udało ci się zapłacić taką kwotę? Zapytałem szczerze zaskoczony. Jessica nie kryła już swojej frustracji. Wybuchła tyradą gniewu i przekleństw skierowanych w moją stronę. W tym momencie stało się jasne, że nasz starannie zaaranżowany plan rozwinął się dokładnie tak, jak zamierzaliśmy, choć reperkusje potoczyły się w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. Mówiła o swoim związku z moim synem w sposób, który był po prostu zdezorientowany. Według niej małżeństwo było konsekwencją spadku po zmarłym mężu, który, jak twierdziła, był teraz pod jej zarządem. Tonem, który przeszył powietrze, stanowczo oświadczyła, że nie jest w stanie nawet ruszyć ani grosza z tego nowo odkrytego bogactwa.
To było tak, jakby była związana jakimś niewidzialnym finansowym kaftanem bezpieczeństwa. Udręczony krzyk, który potem nastąpił, był wyraźnym kontrastem do jej wcześniejszego upadku. Jej żale płynęły swobodnie, gdy ubolewała nad niefortunnym obrotem wydarzeń. Było oczywiste, że jej więzi małżeńskie zostały zerwane pod ciężarem długów nie do pokonania. Postanowiłem nie interweniować, pozwalając mojemu synowi podsłuchać tę wymianę zdań, rozumiejąc, że może ona posłużyć jako cenny dowód w przypadku przyszłego rozwodu. Gdy tyrada Jesiki trwała dalej, cierpliwie czekałem na jej zakończenie, co wymagało sporej wytrzymałości. Przez około kwadrans ryczała bez przerwy, a jej słowa przypominały burzę frustracji i niezadowolenia. Potem coś się zmieniło. Ton jej głosu złagodniał, a gniew, który kiedyś ją pochłaniał, ustąpił miejsca rozpaczliwym błaganiom. Zwierzyła mi się, ujawniając swoje odłączenie od własnej rodziny, która wyrzekła się jej z powodu jej rozrzutnych wydatków i nawyków barowych. Ze łzami w oczach błagała o pomoc, a jej głos drżał z bezbronności. Kiedy jej słuchałem, nie mogłem powstrzymać się od współczucia dla niej, choć pozostałem niezłomny w swoim postanowieniu, by postrzegać jej trudną sytuację jako konsekwencję jej działań. Wyglądało na to, że przeprosiny i żal nie miały teraz większego wpływu na nasze relacje. W końcu byliśmy sobie obcy i niewiele więcej można było powiedzieć. Z kurtuazyjnym pożegnaniem zakończyłem rozmowę, w końcu oddychając z ulgą. Na tym jednak dramat się nie skończył. Mój najstarszy syn poinformował mnie później, że Jessica wywołała scenę w jego miejscu pracy, co doprowadziło do zaangażowania organów ścigania. Po powrocie do domu odkrył, że została siłą zamknięta w ich wspólnym mieszkaniu, a właściciel zmienił zamki podczas jej nieobecności. Okazało się, że próbowała się z nami skontaktować, ale zapobiegawczo odłączyliśmy nasze telefony i zmieniliśmy nasze numery. Desperacja Jesiki musiała być namacalna, gdy okazało się, że nie jest w stanie się z nami skontaktować. Nie pozostało jej nic innego, jak zwrócić się o pomoc do swojej rodziny. Jednak jej powrót do domu spotkał się z chłodnym przyjęciem, ponieważ jej rodzina zostawiła jej rzeczy, które im wysłałem, wystawione na działanie żywiołów na podwórku. Co więcej, niezapłacony czynsz za jej mieszkanie został naliczony jej rodzicom, co jeszcze bardziej podsyciło ich złość. Zaczęły krążyć plotki, że Jessica znalazła schronienie w mieszkaniu zapewnionym przez organizację wspierającą bezdomnych. Wyraźna zmiana w jej sytuacji stała się oczywista, gdy spotkałem ją na ulicy. Jej niegdyś żywe włosy stały się upiornie białe, a skóra straciła blask, co było świadectwem stresu, jaki przeżyła. Obserwowanie jej przemiany podkreśliło, jak bardzo warunki życia mogą wpłynąć na samopoczucie danej osoby. Było to wyraźne przypomnienie konsekwencji własnych wyborów. Jeśli chodzi o mnie, osiedliłam się w nowym życiu i domu zakupionym w spadku po moim zmarłym mężu.
Był to dwupoziomowy dom, zapewniający mojemu synowi możliwość ponownego ożenku, gdyby zdecydował się to zrobić. Dzieliliśmy się posiłkami, ale poza tym zarządzał swoimi sprawami samodzielnie. Pieniądze ze sprzedaży domu moich rodziców zostały starannie zachowane na przyszłe potrzeby, przeznaczone dla mojego syna i jego przyszłej żony oraz oczywiście przyszłych wnuków. W zaciszu mojej nowej siedziby pielęgnowałem angielski ogród, który od dawna był moim marzeniem. W dni, kiedy praca nie wymagała mojej uwagi, zajmowałem się drzewami i ziołami, znajdując ukojenie i cel w ich wzroście. To nowe życie, pełne nadziei, stało się moją codzienną rutyną, świadectwem odporności ludzkiego ducha i możliwości odnowy.